No, z danych udostępnianych przez włodarzy wielu miast e, wyczytać możemy przede wszystkim, że na popularności traci transport publiczny, a dzieje się to na rzecz transportu indywidualnego. E, możemy mówić o takich trzech podstawowych, współistniejących ze sobą trendach. E, po pierwsze, e, frekwencja w tramwajach, autobusach, metrze czy kolejce podmiejskiej w wielu miastach z powodu pandemii jest znacząco niższa. Dla przykładu miasto Kraków informuje, że obecnie z transportu zbiorowego korzysta około trzydzieści procent mniej podróżnych niż miało to miejsce w podobnym okresie przed pandemią. Co, co ważne, w trakcie szczytu, jednego z pierwszych szczytów zachorowań, to znaczy w marcu dwa tysiące dwudziestego, spadki były rzędu dziewięćdziesiąt procent, co oznacza, że de facto tramwaje i autobusy po Krakowie jeździły niemal puste. Drugim trendem, o którym należy tu wspomnieć, to dość wyraźne, wyraźny wzrost zainteresowania rowerami jako środkiem do codziennych podróży po mieście. Tutaj też miasto Kraków udostępnia dane, które zbiera na tak zwanych liczydłach rowerzystów, czyli takich urządzeniach, pętlach indukcyjnych, które zliczają w paru miejscach miasta przejeżdżających rowerzystów. No i z tych danych widać dość wyraźny wzrost, kilkunastoprocentowy wzrost zainteresowania rowerami. No i w końcu trzecia tendencja to dużo większe zainteresowanie, jeśli chodzi o wykorzystywanie samochodów w miastach. No, prasa w ostatnich tygodniach zasypuje nas różnymi artykułami na temat tego, jak Kraków jest mocno zakorkowany. Widzimy to na ulicach naszego miasta, że po prostu ten ruch samochodowy mocno w tym okresie postpandemicznym, pandemicznym mocno wzrósł. Jeśli popatrzymy na przykład na dane Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców, to pierwszy kwartał tego roku to paroprocentowy wzrost liczby rejestrowanych nowych bądź używanych pojazdów w Polsce. Innymi słowy, Polacy w pandemii kupili sobie więcej samochodów, no i najwyraźniej zaczęli z nich korzystać. Jest to trend o tyle ciekawy, że po pierwsze spadła nasza ogólna mobilność, więc te samochody wydawałoby się, że są nam niepotrzebne. Po drugie, pandemia spowodowała pewną niepewność ekonomiczną, czyli znów wydawałoby się, że to nie najlepszy okres na zakup nowego bądź używanego samochodu. No i w końcu po trzecie, samochody stały się mniej dostępne, bo trudniej jest sprowadzić z zagranicy, bo przerwane zostały łańcuchy dostaw, w związku z tym podaż nowych samochodów również jest ograniczona. Wskazanie przyczyny, dla której mieszkańcy miast rezygnują z korzystania z transportu zbiorowego, nie jest trudne, bowiem postrzegane ryzyko transmisji koronawirusem przez podróżujących tramwajami czy autobusami jest większe niż w innych środkach transportu. No, obiektywnie rzecz ujmując, utrzymywanie dystansów fizycznych, takich jak rekomendują nam medycy, jako te bezpieczne dla naszego zdrowia, w podróży tramwajem czy autobusem nie jest łatwe. Do zrozumienia tego fenomenu myślę, że przydatna może być proksemika, czyli nauka społeczna dotycząca naszych wzajemnych relacji przestrzennych, w której wyznaczyliśmy takie cztery kręgi dystansów, jakie mamy względem innych osób w naszym otoczeniu. Są to dystanse intymne, takie najbliższe, do około pół metra, zarezerwowane jedynie dla osób nam najbliższych. Dalej mamy ten, tą przestrzeń osobniczą. Tutaj już Zapraszamy osoby, które znamy. Tą przestrzeń naznaczamy interakcjami takimi jak na przykład powitanie, rozmowa. Dalej mamy przestrzeń społeczną. Ta charakterystyczna jest do wchodzenia w interakcję z osobami, którymi nie znamy. Na przykład, nie wiem, wizyta w urzędzie, rozmowa z nieznajomym na ulicy. To jest taka przestrzeń między metr dwadzieścia a około trzy i pół metra. No a za tym mamy przestrzeń publiczną. Problemem jest to, że podróżując transportem zbiorowym niejednokrotnie do naszej przestrzeni osobniczej wpuszczamy osoby, które są nam nieznajome. I to powoduje duży dyskomfort wśród podróżnych. Czasami w godzinach szczytu zdarza się nawet tak, że ta nasza przestrzeń intymna zostaje naruszona przez obcych, a w pandemii tego rodzaju dyskomfort jest odbierany jako dużego, dużego rodzaju ryzyko. Koronawirus to jest ryzyko, które dołączyć należy do szeregu innych związanych z naszym codziennym egzystowaniem. Myślę, że przydatna może być tu koncepcja niemieckiego socjologa Ulricha Becka, który to wskazuje na to, że życie w tej późnej nowoczesności cechuje to, że jesteśmy eksponowani na bardzo wiele różnych zagrożeń. W związku z tym socjolog ten mówi o tym, że żyjemy wręcz w epoce społeczeństwa ryzyka. Jeśli chodzi o pandemię koronawirusa, no to tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju ryzykiem o nowym profilu. Tu znów powołuję się na koncepcję tym razem innego znamienitego socjologa, Anthony'ego Giddensa, a mianowicie pandemia koronawirusa to z jednej strony zjawisko o charakterze naturalnym, ryzyko naturalne, ale też jednocześnie ryzyko o charakterze czysto społecznym, ponieważ ono wynika z relacji, jakie mamy z innymi osobami w przestrzeni. Wynika, jest konsekwencją też naszej wysokiej mobilności, zarówno tej w wymiarze globalnym, czyli to, że możemy podróżować między kontynentami, ale też w tej relacji tych naszych codziennych podróży po mieście.
No, miasta podejmują szereg różnych działań stanowiących odpowiedź na tą nową sytuację pandemiczną. Większość z nich prowadzi przede wszystkim do tego, aby udostępnić przestrzeń dla pieszych oraz rowerzystów, tak aby oni podróżując mogli utrzymywać te dystanse, które są rekomendowane, które są uznawane za bezpieczne. W związku z tym na przykład w Krakowie funkcjonuje coś, co miasto nazwało, nazwało tarczą mobilności. Widzimy w, w paru miejscach w mieście, na przykład na ulicy Dietla, na Moście Grunwaldzkim czy na ulicy Wielopole, że wyseparowane zostały nowe pasy rowerowe. W innych miejscach w Krakowie z kolei poszerzono chodniki. Inne miasta dość mocno inwestują w rower publiczny. W Polsce była dość paradoksalna w mojej ocenie sytuacja, mianowicie rower publiczny, jak pamiętamy, w marcu ubiegłego roku został na jakiś czas wyłączony z użytku. Nie mogliśmy korzystać z rowerów, mogliśmy natomiast paradoksalnie z, korzystać z hulajnóg czy carsharingu. Inne miasta z kolei dość wyraźnie intensyfikują inwestycje w obszarze właśnie infrastruktury rowerowej. Tutaj liderem są miasta fińskie, gdzie faktycznie ten wydatek, jaki ponoszą władze tych miast w przeliczeniu na mieszkańca są stosunkowo najwyższe i znacząco wzrosły w ostatnim czasie. Ciekawym rozwiązaniem jest to, które stosuje Francja, mianowicie każdy obywatel Francji miał możliwość otrzymania bonu w wysokości pięćdziesiąt euro na remont swojego roweru. Tak? Czyli bon, który można było wykorzystać w serwisie rowerowym. Co ciekawe, mieszkańcy Paryża w pandemii zdecydowali w głosowaniu o tym, że nowym burmistrzem tego miasta będzie pani, która w kampanii wyborczej propagowała ideę miasta piętnastominutowego, czyli miasta, w którym dostęp do wszelakich usług może być realizowany w, w trakcie krótkiego spaceru.
Trudno jest na chwilę obecną mówić o konsekwencjach, natomiast bez wątpienia miasta, zarówno te w Polsce, jak i te w innych częściach świata, są w trudnej sytuacji, bo trzeba pamiętać, że transport to nie jest jedyny obszar prowadzenia polityk publicznych, w którym pandemia wiele zmieniła. Pamiętajmy też, że miasta muszą zmieniać i dostosowywać polityki w takich obszarach jak zdrowie czy edukacja. A wszystko to dzieje się w sytuacji kryzysu ekonomicznego i spadających przychodów do budżetów poszczególnych miast. Jest to o tyle trudne, że miasta przed pandemią dość aktywnie włączały się w realizację polityk klimatycznych, bo trzeba pamiętać, że transport odpowiada za około piętnaście do dwudziestu pięciu procent emisji dwutlenku węgla. No i bez tej aktywnej promocji transportu niskoemisyjnego realizacja deklaracji takich jak deklaracja paryska jest trudna do, do osiągnięcia. Na chwilę obecną trudno jest mi wyrokować i też nie mam ku temu odpowiednich kompetencji o tym, czy mieszkańcy wrócą do podróży transportem zbiorowym. Natomiast znane mi są wyniki badań sondażowych, które sugerują, że tak może się stać. To znaczy jedna z pracowni badań opinii zrobiła sondaż, w którym pytano mieszkańców, czy gdy pandemia się zakończy, to czy wrócą do korzystania z tramwajów czy autobusów. Tutaj wyniki były dość optymistyczne, to znaczy ponad dziewięćdziesiąt procent respondentów deklarowało, że tak, że wróci do transportu publicznego. Kończąc, mogę zatem dodać, że to moje myślenie o mieście w kontekście pandemii koronawirusa no, naznaczone jest pewnego rodzaju konsekwentnym optymizmem. Czyli znów tutaj powołuję się na kategorię zaproponowaną przez Anthony'ego Giddensa, tym razem do opisu postawy, którą określić można jako pewnego rodzaju wiara w to, że implementacja wiedzy naukowej czy odpowiednia organizacja życia społecznego pozwoli przezwyciężyć te trudności i uda się wejść na ścieżkę tych polityk publicznych, które prowadzone były przed pandemią.